Załóż grę. Misja pokojowa. Okej. HD ready.
Już wchodzę. Magicka Spells for Noobs and Pros. Super nazwa.
Mostly noobs. 3, 2, 1. Chyba nic nie zrobiłem. Kurwa, w siebie rzuciłem. Co ty,
A, uważaj, nie.
Co to był? To nie byłeś ty. To byłeś ty? To byłeś ty, kurwa.
Może.
<laughs> Ja pierdolę, no.
<laughs> Sorry.
Uważaj! Napierdalałem tym promieniem. Uważaj! Ci dam zaraz, uważaj.
Nie, nie.
<laughs>
<laughs> A tu nie będzie czegoś fajnego?
Nie, na bank.
Nie, chyba nie.
Wow, to już koniec gry? <laughs>
<laughs> Nie, musisz dźwignię.
Aha. Naciśnij dźwignię, żeby uruchomić kredyt. Czy on we mnie trafił?
Jest dobra.
<laughs> Gdzie ty tam Ej, bo mi kamera za tobą leci.
Mi też, ja nie wiem, gdzie ja w ogóle jestem. Aha, tam na dole.
<laughs> Super.
Nie no, spoko. Co zaraz?
Nie wiem. Baw się dobrze. <laughs> F, Q, F, F, Q, F, F, Q, F. Dobrze nacisnąłem? Pożoga! Dobrze. A ta pożoga jest cienka.
No. O, teraz możesz mnie wskrzesić.
O, wpadł na genialny pomysł, żeby się zabić. Pamiętaj, Kamil, samobójstwo to nie jest rozwiązanie. Chociaż w tej grze...
Chyba że musisz się bardzo szybko wydostać z jakiegoś dołu.
Chyba że w tej grze. Nie wiem, w co trafiłem. Nie, w nic nie trafiłem.
Tak połowicznie we mnie.
<laughs> Połowicznie.
No, tak nie do końca.
Jedź ty, kurwa.
Chyba tu mamy iść do góry. Nie wiem, tu może? To tutaj jest, nie, tu nie.
Możesz ty w chuj. <laughs>
<laughs> <laughs>
Te kombinacje nadal...
I ten ambitny komentarz. Ożeż ty w chuj. <laughs>
O.
Spoko sprawa.
No.
Aha, myśmy stąd przyszli. Dobra, czyli...
To jest moja? Moja.
Nie mam pojęcia.
Kurwa. <laughs> Muszę lepiej wybierać swoje priorytety.
<laughs> Kurwa.
Ulecz się, chuja, nie tak stoisz.
Okej, done. Chcemy na pewno z tym walczyć.
Ja nie chcę z niczym walczyć. No. O chuj. <laughs>
Ups.
Dobry początek, chuj. Jeszcze mnie zabiły te twoje elektryczne pierdoły.
O, czekaj. O.
Run, run, run. Fuck. Running, running, run, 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 run.
O.
Okej. Że tak powiem, the equalizer.
O, nie żyję.
Oj, ta pożoga chujowa.
Wskrzesz mnie, wskrzesz mnie, wskrzesz mnie, wskrzesz mnie, wskrzesz mnie, wskrzesz mnie, wskrzesz mnie.
Ty i ten twój zasrany młotek.
Jego szlak, też taki chcę.
Teraz nie przegramy. Jak czary, to tylko epa. Ałe!
Ciśnij go. Dobrze. Nie mnie. Skrześ.
Żej. A jak zrobić to takie leczące kulki na ziemi? Czekaj. To by było W, E?
To?
A, W, E.
No, WE.
Dobra, spoko. To szybciej leczy, to trzeba będzie tego używać.
Leczące kulki na ziemi.
<laughs> A co, jest jakiś fachowy termin na to?
Nie wiem, bo to są...
<laughs> Best counter ever. Przecież ty kurwa, chuju. To weź mi w to teraz. <laughs> Jak żeś nie potrzebował.
O, sorry.
O. Wybuchnij. Mhm. <laughs> Ty to jesteś cwany. A! Czemu ja jestem mokry? Nie, nie. Kurwa.
No, bij tam w nich stamtąd. To dobry pomysł. Świetnie ci idzie. Tak trzymaj. Ja ich tu będę zajmować i ty ich ciśnij. Widzisz, załatwimy ich.
Wszystkie kile. Nie. Dobra. Za daleko są.
No, to już wygraliśmy. Tylko mnie nie traf.
Spoko.
No.
Poćwiczyłem nad swoimi priorytetami. <laughs> O, udało mi się na górze użyć. To ja się teraz zabiję. <laughs>
Obtarzali mnie w słonim gównie i poczekali, aż zaschnie.
No, ty to masz. <laughs> Skojarzenie. Ej, nie.
Dobra, będzie dobrze, będzie dobrze, uwierz mi. Spoko. No.
<laughs> Będzie dobrze. Tyle leczenia.
Tyle. Nawet więcej. A nie, to się odłączyło. My dryfujemy. Jezus.
Znowu nie ten klawisz!
Co to było?
Nie jest dobra kombinacja. O w chuj.
Ja pierdzielę.
Znowu tutaj.
Tu jesteśmy? A ten czar musimy od nowa podnosić?
Nie. Tak?
Tak.
Kurwa. <laughs> Nie spadnij.
Everything will be okay.
O.
Don't you worry.
O chuj, o chuj.
Dobrze, ciśnij go, ciśnij.
<laughs> Nie! Nie! Byłem mokry!
Nie!
I wtedy piorun pomyślał, w kogo by tu pierdolnąć? <laughs>
I zauważył mnie.
No bo trzymasz, kurwa, taki metalowy miecz w górze, to się byś nie dziwi, że cię pioruny biją.
A ciebie można zrzucić, jak masz tą tarczę?
Nope, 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 nope.
Nie da się.
So much swag, you can't touch me, you can't touch me.
Nie, nie da się ciebie zrzucić, jak masz. Kamera mi przeskoczyło.
Je, je, je.
Nie!
Ty jesteś ten token, kurwa. <laughs> Czarny zawsze ginie pierwszy.
Chyba udało mi się go zabić. Czekaj, my mamy na coś czekać, tak? Okej. Pewnie ten posąg zaraz się...
Zacznie ruszać. O Jezus, ilu ich to jest. No nie!
<laughs>
Kurwa. Dlaczego? No kurwa.
Yep, that's about right.
No nie!
Pa, ja ci zrobię. <laughs> O Boże! Spadłem, kurwa. Ej, nie no. <laughs>
No, piszę Deflection Aura i to tyle właściwie.
To coś pewnie odbija, ale <laughs> co to nie wiem. To naciśnij środkowy.
Może te pociski użyję i zobaczymy. Czekaj. No chodź cieniasy, no. Strzelaj do mnie, nie masz szans.
I ci się wyłączy. <laughs> Mówiłem.
No. <laughs> No.
You can do it! <laughs> You can't do it, okay.
I can't. I tried, but I can't.
Yep. <laughs> You are the true MVP.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
True MVP.
Chyba tu mamy przejść.
Okej. Yep.
Co to było? O, łoś?
Kurwa, zamiast ciebie uleczyć, to ich uleczyłem.
That's one did bones.
Nie. Dobra. <laughs>
<laughs> Nie mogę.
Best trip ever. Kurwa się rozkrzaszę. Kurwa. Nie. Ja zrobiłem to chujowe twoje.
Ono jest trochę bezpieczniejsze, bo się nie rozpada. Uf, uf.
No. No. <laughs> Co oni biją? O, zresztą.
Nie wiem, chyba w ciebie bili, ale...
Czekaj, muszę to podnieść. O.
Żyjesz? Żyjesz, dobra.
<laughs> Kurwa, jeszcze się odbiłem tam na koniec. No i chuj, nasze te Infinity Beamy poszły się jebać.
Spoko. O, o.
SF. Na NT.
Wiesz, co możesz zrobić? Blizzarda teraz rzucić.
Okej. R, R, Q, R.
Będzie dobre.
<laughs> Sami siebie za... Mhm.
Ale się rozmroź teraz. A oni się nie rozmrożą. Ciśniemy. Pięknie. To jest moc.
Możesz ty chuj. Zamórz ich.
Dobra, ten jest zmoczony.
R. Nie, źle. R, R, Q, R.
Tutaj, są mokrzy chyba. To nie jest. Dobra. Zrzućmy ich, zrzućmy ich.
<laughs> Szybko.
Kurna, głupi wózek.
Dobra, chuj.
<laughs> Ui. <laughs>
So long, motherfucker.
Co to jest? Pierwszy raz to widzę.
<laughs> Okej.
<laughs>
O, aha, dobra.
Zabiłem go. Nie wiem, co teraz. Co to za Zbigniew?
<laughs> Jak mnie ciulnął jednym hitem. Ej, nie żyję.
Ja też. Wskrześ mnie, wskrześ mnie, wskrześ mnie, ja pierdzielę.
Zbigniew, giń. On też, ale on jest odporny na elektryczność.
Wskrześ mnie. Ja go zmoczę.
Ożyw się sam.
Dobra. Czekaj, bo mnie zombie tu ciśnie. Nie, nie, nie! Trzymaj na nim zamrożenie. Ach. Wskrześ mnie. I go spychamy. Ups, nie da się. Zamroź go, zamroź go. Nie, nie.
<laughs>
Ja pierdzielę.
O Boże.
Rzuć mi pod nogi miny leczące. Nie.
Czekaj. <laughs> Powoli. Nie, za mały zasięg.
Nie!
<laughs> Jaki OP, skurwysyn!
Nie. Nie, dobra.
No. Ciąg dalszy nastąpi.
Przerwa.
<laughs>
Kiedyś.